Hej, z tej strony Łukasz. Pozdrawiam serdecznie wszystkich naszych stu trzydziestu dziewięciu subskrybentów. Miło mi gościć na naszym kanale siedemnastu nowych fanów motoryzacji. Dzisiejszy odcinek będzie odbiegał nieco od tematyki motoryzacyjnej i naszego projektu Fiata sto dwadzieścia sześć P, lecz pośrednio pomoże nam zwiększyć jakość nagrywanego materiału. Tym razem zajmiemy się poprawieniem oświetlenia w naszym garażu. W sumie to w jego części. Na chwilę obecną mamy wyremontowane tylko jedno pomieszczenie. Różnica pomiędzy naświetleniem sprzed a obecnie jest naprawdę kolosalna. W sumie to będzie widać gołym okiem. Nagrania sprzed są ciemne, bez żywych kolorów, migoczące. Za to końcówka filmu będzie o wiele, wiele wyrazistsza. Bez migoczącego obrazu spowodowanego żarówką jarzeniową. Do samego materiału przejdziemy już za chwilę, a teraz jeszcze czas na ogłoszenia garażowe. W najbliższych tygodniach w Rusted Garage Renovation. Czerwcowe premiery w każdą sobotę o godzinie dwudziestej. Tak więc zaczynamy. piątego czerwca. Ostatni już film ze składania silnika. Zajmiemy się regulacją zaworów, zamontujemy miskę olejową i pokrywę silnika, zalejemy świeżym olejem, ha, zobaczymy, czy nie przelejemy, oraz na sam koniec przykręcimy ostatnie osłony zewnętrzne silnika. dwunastego czerwca. Nasz pierwszy vlog motoryzacyjny. Wraz z Michałem, gdy relaksowaliśmy się przy napojach wyskokowych, doszliśmy do wniosku, że to czas na krok naprzód. Tak więc rozpoczynamy pierwszym vlogiem z serii Co w trawie piszczy? Ciekawostki o Fiacie sto dwadzieścia sześć P. dziewiętnastego czerwca. Bardzo ważna chwila. Zajmiemy się sprawdzeniem i podłączeniem całego okablowania silnika, aby uruchomić go po raz pierwszy od przeprowadzonego remontu. I to na nowym, mocniejszym module zapłonowym. dwudziestego szóstego czerwca. Kolejny vlog motoryzacyjny z serii Co w trawie piszczy o Fiacie sto dwadzieścia sześć P. Część druga. Na naszym kanale będzie pojawiać się coraz więcej filmów, tak więc pamiętajcie o zasubskrybowaniu naszego kanału, aby nie ominął Was kolejny odcinek. Rozpoczęcie od odkurzania uprzednio zdemontowanych lamp było konieczne. Zaskoczenie, które nas spotkało po zdemontowaniu, o, naprawdę to był szok. Tyle kurzu w jednym miejscu to ja jeszcze nie widziałem. Dobre trzy cztery centymetry. Przede wszystkim wymiana starego oświetlenia na nowe spowodowane było problemem w jakości nagrań.
A pomysł zaadoptowania starych lamp zrodził się w naszych głowach z powodu cen nowych opraw. Potrzebowaliśmy nowego oświetlenia, ale chcieliśmy wydać jak najmniej pieniędzy, wiadomo. I tak to już sporo zainwestowaliśmy w garaż. Jak zaczęliśmy wgłębiać się w budowę lamp jarzeniowych, doszliśmy do wniosku, że przerobienie nie jest takie trudne. Pierwszym krokiem przerobienia starych lamp to rozkręcenie je w drobny mak, pozbywając się dosłownie wszystkiego ze środka oprawy. Nie będzie nam potrzebny żaden starter, inaczej zwany zapłonnikiem, który zainicjowuje w zwykłej lampie jarzeniowej świecenie. Również nie będzie nam potrzebny statecznik, który dostosowuje wartość prądu, jaka przez nią przepływa, jak również żaden rezystor i kondensator. Przedstawię Wam teraz kilka zalet. Zastosowanie świetlówki L E D przynosi wiele korzyści. Oszczędność w zużyciu prądu, nawet do pięćdziesięciu procent, znacznie niższe koszty samej obsługi i wymiany. Ogólnie dłuższa żywotność świetlówek L E D, tak, brak takiego charakterystycznego brzęczenia, brak migoczącego światła, a co najważniejsze, brak zastosowanych szkodliwych substancji. Nie zawiera ona rtęci, która jest silną trucizną. A wiadomo, możemy być narażeni podczas stłuczenia zwykłej świetlówki na niepożądane działania rtęci. Tak więc świetlówki L E D mają wiele zalet. A co najważniejsze, są przyjazne dla otaczającego nas środowiska naturalnego. Jest kilka metod zastosowania świetlówek L E D w zwykłych oprawach lamp jarzeniowych. Wiadomo, można zakupić dedykowane oprawy do świetlówek L E D, ale w naszym przypadku byłoby to zbyt łatwe. Pierwszym sposobem, najłatwiejszym, jest zakupienie odpowiednich starterów. Najlepiej dopytać o takie startery wykwalifikowane osoby w hurtowniach elektrotechnicznych. Umożliwiają one działanie świetlówek L E D w zwykłych oprawach jarzeniowych. Osobiście to ja tej metody nie polecam. Jest możliwość straty mocy przez występowanie w obwodzie zbędnych elementów, a nawet skrócenie żywotności świetlówki L E D. Jedyne, co musimy podłączyć do świetlówki L E D, to zasilanie dwieście trzydzieści woltów, prąd przemienny. Tak więc pozbywamy się wszystkich elementów z oprawy lamp jarzeniowej. Należy zdemontować kondensator, rezystor, statecznik, starter, dosłownie wszystko. I w tym miejscu na chwilę się zatrzymamy, gdyż występują dwa typy świetlówek L E D. Zasilane jednostronnie i dwustronnie. U dołu ekranu wyświetlone są oba schematy. Wszystkie informacje znajdziemy w opakowaniu świetlówki, jak w instrukcji załączonej do opakowania, gdzie powinno być jasno pokazane, czy wybrana przez nas świetlówka jest zasilana jedno- czy dwustronnie. Również informacje o zasilaniu znajdziemy na obudowie świetlówki. W przypadku jednostronnej świetlówki oznaczenia L i N znajdziemy po jednej stronie trzonka, natomiast w przypadku dwustronnej oznaczenie L i N znajdziemy po przeciwnych stronach świetlówki.
Czyli na jednym trzonku będziemy mieli L, a na drugim N. W przypadku dwustronnej świetlówki możemy zamontować ją do oprawy dowolnie, gdyż prąd jest zmienny i w tym przypadku nie ma znaczenia, jak ją podłączymy. Natomiast gdy mamy świetlówkę jednostronną, musimy ją podłączyć z odpowiedniej strony. I ta strona jest tam, gdzie na trzonku mamy jednocześnie oznaczenie L i N, a z drugiej strony na trzonku nie mamy żadnych oznaczeń. Podczas przerabiania lamp musimy wiedzieć, jakie świetlówki będziemy używali, gdyż od tego zależy, jak podłączymy zasilanie do gniazda trzymającego świetlówkę. Jeżeli w przypadku świetlówki jednostronnej zamontujemy ją odwrotnie, zasilanie podamy z przeciwnej strony, to w najlepszym przypadku uszkodzimy tylko świetlówkę, a w najgorszym możemy również przepalić całą instalację. Ja w moim przypadku użyłem świetlówki jednostronnych, dlatego gniazda w oprawach, gdzie podłączyłem zasilanie i neutral, pomalowałem na czerwono, a oprawy po przeciwnej stronie jako nieużywane pomalowałem na czarno. Również zastosowałem nowe kable w instalacji. Czerwone używałem do zasilania, a niebieskie do neutrala. W przypadku, gdy będziecie chcieli podłączyć świetlówkę dwustronną, w jednym gnieździe należy zrobić zasilanie, a w przeciwnym gnieździe po przekątnej należy umieścić neutrala, tak jak pokazane było na schematach. Przedstawione przeze mnie porady dotyczące podłączania świetlówek L E D nie jest dokładną instrukcją instalacji, lecz swego rodzaju poradnikiem. Dlatego zawsze starajmy się przed samą instalacją dokładnie zapoznać z instrukcją zawartą w produkcie, który dołączył sam producent. Jesteśmy w stanie gołym okiem zauważyć różnicę pomiędzy zwykłą świetlówką jarzeniową a świetlówką L E D. Naprawdę. Różnica w nagraniu, ogólnie różnica w samej pracy w takim pomieszczeniu, gdzie jest fajne oświetlenie, jest całkowicie inne. Więc jeżeli filmik Wam się podobał, moje porady do czegoś się przydały, zasubskrybujcie nasz kanał, dajcie łapkę w górę, kliknijcie taki fajny dzwoneczek obok przycisku subskrypcja i dajcie jakiś feedback. Dziękuję uprzejmie, pozdrawiam serdecznie, Łukasz z Rusted Garage.